Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję sprzętu, na który sam oczekiwałem długie miesiące, ale przyszedł i w końcu mogłem przetestować i się nacieszyć. Mowa tutaj o zestawie audio Sound Blaster Katana od Creative'a. Jest to zestaw, w skład którego wchodzi właśnie taki soundbar oraz do tego jest też subwoofer. Wszystko zobaczycie dzisiaj. Ceny macie w opisie filmu. Jakiś czas temu było to około tysiąc pięćset złotych, w tej chwili jest już chyba z dwie stówki mniej, ale sprawdźcie sobie dokładnie, czy gdzieś może jest jakaś promocja, czy da się ten zestaw jakoś taniej kupić. W każdym razie zapraszam Was na obszerną recenzję. Zaczynamy. No i przed nami niesamowity zestaw od Sound Blastera. Dzisiaj zajmować się będziemy tym soundbarem oraz subwooferem, czyli zestawem Sound Blaster Katana, ale możecie tutaj w prezentacji zobaczyć także klawiaturę mechaniczną Vanguard i myszkę Siege, które razem pracują w systemie Aurora, w systemie podświetlenia, dzięki czemu, jak widzicie, te efekty się bardzo ładnie synchronizują, więc świetnie to po prostu wygląda jako cały zestaw. Gdybyście decydowali się na cały sprzęt od Sound Blastera, no to będziecie mieć do tego fajne efekty. I łączna moc tego zestawu to aż siedemdziesiąt pięć watów R M S. Jak widzicie, mamy subwoofer, który jest dość wysoki, za to dość płaski. Za chwilkę zobaczycie też na zbliżeniach te właśnie dwa elementy. Co warto wiedzieć, soundbar ma wiele możliwości połączenia z komputerem i z innymi urządzeniami. Między innymi ma Bluetooth w wersji cztery kropka dwa. Ma też złącze optyczne, czyli coś niezbędnego, jeśli chcemy mieć naprawdę wysoką jakość dźwięku, oraz jakby tego było mało, to ma też wbudowany własny układ dźwiękowy, czyli możemy pominąć kartę dźwiękową komputera czy laptopa i połączyć się po prostu poprzez U S B. Wtedy korzystamy z wbudowanego tutaj sprzętu, który jest, trzeba przyznać, całkiem niezły. Za chwilę będziecie też mieli poglądowy test dźwięku, natomiast do sterowania całością służy taki niewielki, ale funkcjonalny pilocik. Możemy też sterować bezpośrednio, jeśli robimy głośniej, ciszej, wyświetla nam się właśnie poziom głośności na soundbarze. Możemy też przełączać sobie te schematy dźwiękowe. Zobaczcie jeszcze, jak to wszystko wygląda. Jak sobie troszeczkę przygasimy. Dobra, może nawet tak. Mamy w tej chwili pomarańczowy, niebieski, wyłączone, Ice Blue, no i ta najciekawsza fala tęczowa typu Rainbow, synchronizowana pięknie z klawiaturką. Przyznacie sami, że to wszystko wygląda naprawdę nieźle.
Oczywiście, jeśli ktoś lubi takie światełka. Nie każdy lubi, dlatego możemy to sobie zmienić albo wyłączyć. Jakby kogoś ciekawiła ta klawiatura oraz myszka, zobaczycie je w kolejnych recenzjach już całkiem niedługo. I żeby sparować, musimy włączyć parowanie na soundbarze.
Now in pairing mode.
No okej, jest parowanie. Bierzemy telefon i sprawdzamy odśwież i zobaczymy, czy katana zostanie wykryta bezproblemowo. Jest, Sound Blaster Katana. Dobra. Łączymy. No to zrobimy poglądowy test.
Connected.
Dobra, mamy informację. No to zrobimy poglądowy test dźwięku. Przełączę jeszcze mój rejestrator cyfrowy w tryb nagrywania, żebyście mieli możliwie najwierniejszy dźwięk. Dobra, spauzowałem, żeby Wam powiedzieć o tym podbiciu basu. Faktycznie jak daliśmy na te minus kilka, to subwoofer praktycznie przestał grać, wydawał dźwięki sam soundbar, więc mogliśmy wtedy sobie te niskie pasma na chwilę odciąć. A jak go podbiłem do plus czterech, naprawdę już te basy były konkretne. Słuchamy dalej.
No dobrze, wiemy, że ten zestaw świetnie sprawdza się w muzyce rozrywkowej, czyli wszelkiego rodzaju techno, trance, inne gatunki, gdzie właśnie jest dużo basu, jest dużo instrumentów elektronicznych i też powiem Wam, że ten zestaw miałem przez jakiś czas podłączony pod telewizor, pod Xboxa One i gry na tym sprzęcie też rewelacyjnie brzmią, po prostu efekty są tak mocne, że <laughs> wieczorami to po prostu nie dało się grać na tym sprzęcie, bo bym dzieci po prostu pobudził, dlatego wieczorami grałem w słuchawkach, ale w dzień wrażenia były niesamowite. Natomiast zobaczmy, czy jakaś muzyka bardziej, nazwijmy to ambitna, będzie udźwignięta przez ten zestaw. Jako taką próbkę testową zawsze wykorzystuję soundtrack z trailera do Ostatniego Jedi, bo mamy tam właśnie próbeczkę takich bardziej orkiestralnych już nutek. Tak więc sobie za chwilkę posłuchamy. Jakaś reklama gry przy okazji. Dobra, lecimy z próbką.
For the players.
No dobrze, prosto z mostu. Do słuchania tego gatunku muzycznego ja używam najczęściej słuchawek, bo tylko w słuchawkach usłyszymy pełnię dźwięku, wszystkie szczegóły, szczególiki pojedyncze brzdęknięcia instrumentów. Natomiast jak na głośniki przeznaczone generalnie do grania, a nie typowo odsłuchowe, no to efekt jest tutaj zadowalający. Nie jest rewelacyjny, ale nie jest też zły. No to chyba na tyle, jeśli chodzi o poglądowy test dźwięku. Pamiętajcie, poglądowy dlatego, że moje urządzenia do nagrywania, mimo że staram się, żeby ta jakość była jak najwierniejsza, Nie do końca są idealne, też Wy na różnych rzeczach tego słuchacie. Jedni słuchają na słuchawkach za dwadzieścia złotych, jedni na takich za dwieście, ktoś jeszcze na innym sprzęcie, więc u każdego może to troszeczkę inaczej brzmieć. Jeśli byście mieli okazję posłuchać tego u kolegi, czy może w sklepie, to raczej trudniej, to posłuchajcie sobie na żywo tych głośników, żebyście sami mogli ocenić, czy mają moc, czy mają tą czystość dźwięku. Według mnie naprawdę wysoki poziom dźwiękowy. O mocy nie wspominam, bo moc jest tu po prostu gigantyczna, zapas jest ogromny, jak na wielkości pomieszczeń, gdzie ja to używam, to jest to dużo za duża moc. Rzućmy jeszcze okiem na same składowe tego zestawu. Subwoofer, jak już mówiłem, jest wysoki, a szczupły, czyli dokładnie jak prowadzący ten właśnie kanał. No i mamy tutaj od boku dość duży głośnik. Z przodu jest oczywiście tunel Bass Reflex. Na dole logo Sound Blaster X. Na przeciwległej stronie nic nie mamy. Od tyłu mamy tylko i wyłącznie wyjście przewodu. I od spodu są takie piankowe stopki, żeby ten subwoofer troszeczkę nam w jakiś sposób rezonował. To jest oczywista oczywistość. Natomiast sam soundbar jest według mnie sporo ciekawszy. Więc listwa jest po prostu pięknie wykonana. Na górze mamy szczotkowane aluminium. Wygląda po prostu bardzo ładnie. Na górze mamy dwa głośniki i logo Sound Blaster X, a także panel sterowania, włącznik, wyłącznik, parowanie, ciszej, głośniej, wybór źródła oraz S B X, czyli te efekty dźwiękowe i LEDowe. Z spodu mamy takie podwyższenia, które w razie czego widzicie są odkręcane, możemy je sobie odkręcić. Widzimy też te dolne diody. Tak wygląda bok głośnika. Mamy też otwory wentylacyjne i zobaczcie, co nam tutaj się kryje. Zasilanie, podłączenie subwoofera, jest wejście mikrofonowe, co jest ciekawe. Mamy też wyjście słuchawkowe A U X-a, czyli do podłączenia bezpośredniego na przykład jakiegoś odtwarzacza M P trzy, M P cztery. Mamy oczywiście optyka, który jest niezastąpiony, jeśli mamy dobrą kartę dźwiękową, a chcemy uzyskać wysoką jakość tego dźwięku. Mamy też złącze U S B Flash Drive, czyli możemy tutaj podpiąć po prostu dysk U S B pendrive'a, mówiąc krótko, i z niego też odtwarzać muzykę w wielu formatach. I komputer, to mamy właśnie podłączenie na mikro U S B do komputera tego soundbaru i wtedy wykorzystujemy wbudowany układ dźwiękowy, który jest niezłej jakości, trzeba to uczciwie przyznać. Słuchanie dźwięku poprzez niego praktycznie równało się temu, co słuchałem na komputer poprzez złącze optyczne przez kartę dźwiękową wbudowaną w płytę Aorusa. Więc tam też jest niezły układ w tych płytach Aorusa.
dźwiękowy w obu, które mam, dlatego można śmiało powiedzieć, że jest to produkt tutaj wszechstronny, przemyślany. Mamy mnóstwo opcji, dla niektórych może to nawet być za dużo, może przyprawić o ból głowy. Sam ten soundbar też troszeczkę waży, jest słusznej wagi, solidny, e, dlatego uważam, że jest wykonany i tak pod względem wyglądu i funkcjonalności, czyli te przyciski plus pilot, i pod względem jakości dźwięku jest po prostu świetnie. Wszystkie możliwości zestawu macie na stronie producenta. Warto natomiast wiedzieć, że Sound Blaster X Katana zapewnia dwudziestoczterobitowy dźwięk o jakości do dziewięćdziesięciu sześciu kiloherców. Korzystając z wbudowanego układu dźwiękowego możemy także uzyskać dźwięk wirtualny siedem kropka jeden, a jeśli użyjemy złącza optycznego, wtedy mamy dostęp do certyfikowanego dźwięku Dolby Digital. A jakby tego wszystkiego było jeszcze mało, to mamy panel sterujący do zestawu, gdzie mamy chociażby różne schematy dopasowane chociażby do użytkowania w nocy, łącznie z podświetleniem tego zestawu. Możemy też wszystko oczywiście konfigurować tutaj ręcznie. Osobna kontrolka służy do konfiguracji diod. Mam także specjalne schematy chociażby do Battlefielda, serii Call of Duty czy Counter-Strike'a, innych popularnych sieciówek. Tak więc mamy w czym wybierać. No dobrze, czas podsumować. Czekałem długo, ale się nie zawiodłem, ponieważ zestaw nie dość, że jest praktycznie perfekcyjnie wykonany, jest atrakcyjny wizualnie, ma mnóstwo możliwości podłączenia także cyfrowo, czyli przez U S B typowo do komputera lub przez złącze optyczne. To jakby tego było mało, ma naprawdę świetną jakość dźwięku i bardzo dużą moc zestawu, jak na średniej wielkości pokój gracza, czy nawet salon. W komplecie z telewizorem jak najbardziej możemy tego zestawu używać i naprawdę efekty są świetne. Tak więc z mojej strony rekomendacja, ponieważ zestaw nie jest to prawda najtańszy, ale jest to zdecydowanie najlepszy zestaw subwoofer plus soundbar, jaki był przeze mnie testowany w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Rzecz, na którą było warto czekać. Tak więc od siebie polecam, jeśli by się Wam wydał za drogi lub po prostu nie potrzebujecie takich bajerów, no to macie też na moim kanale inne propozycje w postaci zestawów dwa zero, dwa jeden i takich jak ten, czyli soundbar plus subwoofer. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam Was. Cześć!